Witam wszystkich hodowców i miłośników gołębi pocztowych. Nagrywam mój pierwszy film w 2024 roku. Czekam na gołębie z lotu Neubrandenburg, około 340 km. Gołębie puszczone są o 6:00. Właśnie dostałem informację, że kolega na najbliższym kilometrażu ma gołębia. 10:03, czyli u mnie powinien być około 15 minut później. On ma tam 18 km. No, bliżej kolega Jacek. Miejmy nadzieję, że będzie szybciej niż te 15 minut. Ja dałem 43 gołębie. Jest to nasz piąty lot w oddziale Kociewie. Ostatni lot było 4,5 tysiąca gołębi. Zaczęliśmy 5,5 tysiąca. Loty w naszym oddziale są raczej udane, trudne, ale udane, o tak powiedziałbym. Konkursy były i po 3 minuty, po 6 minut i trochę tam więcej. Wydolność mojego gołębnika jest około 62%, a latamy tylko na 20%, nie latamy jak tam inne oddziały na południu 33, 25%. Jak gołębie lecą. No mogłyby lecieć lepiej. Z całości jestem szósty, z 53 w lidze, pierwszej lidze też trzeci, w sekcji naszej Owic pierwszy. Ale jakoś do tej pory jeszcze nie było. Najwyższe miejsce chyba 18 gołębia. Jakoś nie było takich wybitnie czołowych konkursów. Wiatry wieją raz z jednej strony, raz z drugiej. Nie było chyba takiego lotu pod wiatr, żeby ustawił wszystkie gołębie równo. Także mam nadzieję, że coś tu nagramy i będzie można kolegom, koleżankom pokazać. Jak się tylko jakiś gołąb czy gołębie pokażą, to będziemy relacjonować. Dodam jeszcze, że w tym roku lecę na produktach firmy Van He.
Są to produkty bez ściemiania, które w moim sklepie sprzedają się najlepiej. Program produktów firmy Van Hey nie jest taki obszerny. Nie potrzeba 30 produktów. Wystarczy 6, 8 i gołębie są zaopatrzone. No to tyle. Myślę, że gołębie w każdej chwili mogą być, także zrobimy krótką pauzę. Jak coś będzie, to będziemy nagrywać. I jest pierwszy gołąb. O, odczuł. Widać, że gołąb już wrócił tak jakby od tyłu. Nie mówiłem, że wiatr jest północny, spychający je na południe. I jest druga moja, teraz chyba liderka jest, tak. Tak, to jest ten gołąb, który w zeszłym roku był trzecim lotnikiem okrągłego kategorii B. Chodź, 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 chodź. Ona jest zawsze bardzo ostrożna, antena jest tam z tyłu, ona musi skoczyć. O, teraz dopiero się odbiła. Liczyłem, że to ona będzie pierwsza. Pokazywała, dała wszelkie takie oznaki, że jest w formie. Czyli mamy dwa gołębie. Teraz idą gołębie tutaj. Nade mną idzie grupka około 15 gołębi. Ale gdyby to były nasze, to już by się chyba rozerwały. Pewnie z oddziału Tczew. Jest trzeci gołąb po minucie. Wszystko pojedynczo. Tydzień temu były cztery od razu. Z daleka nie widzę, co to są za gołębie. Czy dobrze typowałem, czy nie. Na razie to typowanie też mi względnie dobrze wychodziło. Z pierwszego lotu do intermistrzostwa miałem pierwszą drużynę w oddziale, teraz czwartą, tydzień temu. Dzisiaj typujemy po raz trzeci. Ta pstra oczywiście była zatypowana. Jakiś tu cień się przesunął, ale nie widzę. No nie będzie. Dzisiaj jest w tej chwili jakieś 24 stopnie.
U nas w okręgu gdańskim chyba żaden z oddziałów nie przesunął lotów na poniedziałek, tak jak oddziały południowe czy z centralnej Polski. Wszystko przesunęli na poniedziałek koledzy loty. Zobaczymy, czy to będzie dobrze, czy źle. Na razie są trzy gołąbuszki i nie widać reszty. 40 jeszcze. No, nie jest za dobrze. Za dużo przerwę. Jest następna. Teraz jest roczna gołębica zatypowana do Intermistrzostwa. Tydzień temu była w pierwszych moich czterech gołębiach. Ma drugi lot taki udany. A jest to, jeżeli ktoś ogląda moje filmy, jest piąty gołąb. Jeżeli ktoś ogląda filmy, jest to wynik kojarzenia. Miałem pożyczoną samicę od kolegi z oddziału Tczew do mojego samca. U mnie te młode za bardzo nie leciały. Kolegi miały chyba 5 lub 5 i 4 konkursy lub 4 i 3. O, jest teraz Chinka, też gołąb zatypowany do GMP. Roczna samica, czyli przynajmniej dwa roczniaki są. Chinka to jest rodzina tej pstrej, która osiadła druga. Także jest ile? Teraz sam już się pogubiłem. 5 chyba, czy 6. Do dziesiątki do GMP zatypowałem trzy roczne gołębie. Dwa roczniaki są, dwie roczne samice, jeszcze jedna roczna. Rozglądam się tutaj, ale nic nie ma. Nie wiem, czy jest jeden mój gołąb, czy dwa. Jeden na pewno. Chciałem pójść sprawdzić do zegara, co to za gołębie przyleciały. Ale są dwa. Chodź, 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 chodź.
Zegar odbił. Na razie to typowanie. Miałem gołębia, który miał 4 konkursy, był 10. lotnikiem w oddziale. Mówię, zatypuję szybsze, tak zwane szybsze. No i gołąb jest. Tu nam lata jakiś gołąbuszek. Pierwszy gołąb. Chodź, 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 chodź. Nie słyszałem, czy się odbił. Rano dzisiaj wypuściłem 11 samic, które zostały, to jeszcze mi 3 brakują. 30. O, jednak jest. Druga Chinka. <laughs> Chinka. Dlaczego Chinka? Ich matka to jest Belgijka od kolegi Piotra Tuchlina. Miała w czasie pandemii być sprzedana do Chin i niestety, na moje szczęście, nie została sprzedana. Piotr ją przywiózł z Belgii i ona jest matką, babką dobrych gołębi. Między innymi babką tej mojej pstrej, która dziś usiadła druga, a w zeszłym roku była trzecim lotnikiem okręgu Gdańsk w kategorii B, 1/2 B, 401. A pierwszy gołąb, który się odbił, to była gołębica po samicy od świętej pamięci Tadeusza Mańkuckiego i po samcu od kolegi Andrzeja Wilczyńskiego z Lubartowa. Gołębica pokazywała, że jest w formie, ale hodowca zawsze po swojemu, zamiast to co ładne. I tu krąży następny, teraz chyba samczyk nam zaleci. Tak, dwuletni samczyk. Nie ma kopmanów. Do mojego kolegi Darka z Elbląga, od którego mam tą kopmankę. Poszły mama z dwoma dziećmi, nie ma. Ani mamy, ani dwójki dzieci. One się tu zupełnie dobrze spisują. 2 tygodnie temu była Mama była pierwsza, dwoje dzieci drugich, wnuk czwarty. Cała rodzina, ale wtedy było bardziej pod wiatr. A dzisiaj jest wiatr spychający. Także ich na razie jeszcze tutaj nie ma. Przydałoby się wejść do gołębnika, powpuszczać niektóre gołębie do cel. To jest gołębica, która dzisiaj była druga na gołębniku. Ma dwa pióra złamane, doklejone. Stało się to na 2 tygodnie przed lotami. Nie wiem, czy tu widać właśnie w lewym skrzydle ma. To jest gołębica, która była pierwsza. Ma stałego partnera. Już parę razy, to jest gołębica czteroletnia. Coś tam słyszę, że wchodzi. Już parę razy przyszła czołowo. A to jest córka tak zwanej Chinki, roczna gołębica 3510, jej siostra 3505. Mój kolega ekspert Andrzej Wiecki powiedział, że ta będzie lepiej latała. On tam, jak słyszę, że cały czas druty biją, gołębie wchodzą do środka. Są kopmany. Ta grochowa to jest podarunek od mojego kolegi Darka z Elbląga, a pod dołem nakrapiany się pomylił, jej syn powinien gniazdo wyżej wejść. O, to jest gołębica, która też była do GMP zatypowana, ta niebieska. Roczniak wrócił, widzę. O, od tego słońca im się popieprzyło. Zamiast dwa cele do góry wejść. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, samiczki. Chodź, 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 chodź. O, i tam powinnaś trafić. Ta samiczka też ma stałego partnera.
O, obcy gołąb wszedł do gołębnika. I tu jest mój 1087. W zeszłym roku czwarty konkurs 500 ostatni. To właśnie ten gołąb miał gołąb zatypowany. Puścimy go tu. No idź. Też ma stałą partnerkę. Dwa gniazda u góry. Dobre samice. Tydzień temu miały odpoczynek. Nie latam całym stanem gołębnika. Lubię, jak gołąb pokazuje, że ma formę. No i tutaj jest roczniaczek. Też go zaraz wpuścimy.